W przyszłości Stany Zjednoczone są rządzone przez autorytarną organizację medialną o nazwie Network. Większość ludności jest biedna i nie ma dostępu do opieki zdrowotnej, więc Network odwraca ich uwagę brutalnymi teleturniejami. Najpopularniejszym z nich jest The Running Man, w którym gracze muszą przetrwać 30 dni, nie dając się zlikwidować łowcom Network lub zwykłym obywatelom. Nagrodą główną jest $1 miliard, ale do dziś nikomu nie udało się dotrzeć do finału. Ben jest robotnikiem, który niedawno stracił pracę. Ponieważ był zaangażowany w działalność związkową, również znalazł się na czarnej liście i teraz nikt nie chce go zatrudnić. Jego córka Kathy jest chora, a Ben desperacko potrzebuje pieniędzy na lekarstwa. W domu Sheila spóźnia się do pracy i ogłasza, że weźmie kolejną zmianę w barze, aby zarobić więcej pieniędzy, ale Ben uważa, że to nie fair, aby pracowała tak dużo w otoczeniu dziwaków. Ogłasza, że zarobi pieniądze, biorąc udział w teleturnieju, chociaż Sheili nie podoba się ten pomysł, ponieważ gracze zawsze odnoszą poważne obrażenia. Ben przysięga, że nic mu nie będzie, ponieważ weźmie udział w jednym z spokojniejszych programów. Po przejściu przez swoją skromną dzielnicę, Ben dociera do ogrodzenia otaczającego dzielnicę klasy wyższej. Mówi strażnikom, że przyszedł na casting do Network, a oni przepuszczają go. Na stacji czeka długa kolejka biednych ludzi, którzy mają nadzieję zostać wybrani. Nagle starszy mężczyzna zaczyna źle się czuć, ale przysięga, że może grać. Kiedy upada, Ben łapie go i woła o pomoc. Strażnicy karzą go za wyjście z kolejki i biją, aby odesłać go z powrotem. W recepcji Ben odkrywa, że w jego aktach znajduje się ostrzeżenie z powodu jego niesubordynacji, więc w gniewie uderza w ekran. Dostaje bransoletkę i znak do windy numer 6, gdzie inni gracze, Tim i Jenny, nalegają, aby się z nim zaprzyjaźnić. Wszyscy otrzymują mundury i przechodzą różne testy fizyczne, takie jak wspinaczka i bieganie w kanałach ściekowych. Ben zawsze pomaga Timowi przetrwać te próby, a podczas przerwy strażnik przychodzi, aby go ukarać. Jednak Ben nieustraszenie blokuje jego atak. Następnie uczestnicy przechodzą testy psychologiczne, takie jak skojarzenia słowne i test Rorschacha. Ben zawsze odpowiada sarkastycznie i z pogardą, więc psycholog stwierdza, że jest najbardziej rozgniewanym graczem, jakiego kiedykolwiek mieli. Wszyscy, którzy dotarli do finału, otrzymują kolorowe kombinezony zgodnie z programem, do którego zostali wybrani. Ben, Tim i Danny otrzymują czerwone kombinezony z celami na plecach, co oznacza, że dołączają do Running Man. Następnie Ben spotyka się z producentem Danem i mówi mu, że chce wziąć udział w innej grze. Dan daje mu $1000 premii, aby zmienił zdanie i przypomina mu, że inne programy nie oferują więcej. W programie Running Man zarabia pieniądze za każdy dzień, w którym przetrwa. Ponieważ znajduje się na czarnej liście, jest to jedyna praca, jaką kiedykolwiek będzie miał. Myśląc o swojej rodzinie, Ben decyduje się podpisać umowę. Następnie Ben spotyka się z agentem z sojuszu rodzinnego.
W ramach umowy stacja zapewnia rodzinie Bena ochronę. Zostaną zabrani do bezpiecznej kryjówki i otrzymają fałszywe nazwiska. Ben chce ich odwiedzić przed rozpoczęciem gry, ale ma prawo do tylko jednego ostatniego telefonu. Ben mówi Sheili, że bierze udział w Running Man, ale przysięga, że wygra. Tej nocy Ben jest zmuszony pozostać w prywatnym, luksusowym pokoju. Agent przynosi mu kopertę od Sheili, w której znajduje się rodzinne zdjęcie i skarpetka Kafi jako talizman przynoszący szczęście. Następnego ranka Ben otrzymuje opaskę do biegania. Ta bransoletka pokazuje mu pozostały czas i pieniądze, które do tej pory zarobił. Program się rozpoczyna, a prowadzący Bobby wzywa Bena na scenę. Bobby zaczyna okłamywać publiczność, mówiąc, że Ben pracował dla sieci bezpieczeństwa obronnego, ale został przyłapany na sprzedaży ściśle tajnych informacji. Na ekranie wyświetlono nawet fałszywe nagranie. Ben próbuje temu zaprzeczyć, ale Bobby ignoruje go, ponieważ świat wierzy, że Running Man to szansa na ukaranie przestępców i nie wie, że gracze to w rzeczywistości zdesperowani ludzie. Cywile otrzymują nawet wynagrodzenie, jeśli zgłoszą lokalizację graczy do sieci. Kiedy Bobby prosi Bena o ostatnie słowa, Ben obraża go przed publicznością i obiecuje przetrwać, aby spalić ten budynek. Po przedstawieniu wszystkich graczy Bobby omawia zasady. Otrzymują oni z góry $1000 i 12-godzinny start. Pięciu łowców wyruszy następnego dnia rano. Gracze są również zobowiązani do filmowania się przez co najmniej 10 minut każdego dnia. Jeśli nie wrzucą taśm do wyznaczonych skrzynek przed północą, zostaną zdyskwalifikowani z dalszych wygranych, ale nadal będą ścigani. Po tym, jak Bobby pokazuje widzom tajemniczych łowców, trzej gracze zostają umieszczeni w różnych windach i wysłani do ciemnego pokoju. Tam Ben znajduje kamerę, trochę pieniędzy i zwykłe ubrania, więc przebiera się i opuszcza budynek. Biorąc taksówkę, kierowca rozpoznaje go i prosi o selfie. Kiedy Ben odmawia, kierowca denerwuje się i przypomina mu, żeby był miły dla ludzi, bo inaczej zgłoszą go. Ben po prostu wysiada z samochodu i zaczyna biec. W końcu dociera do opuszczonego budynku, gdzie spotyka swojego dawnego przyjaciela Moliego, który produkuje rzeczy na czarnym rynku. Ben mówi, że chce dwie karty identyfikacyjne i broń, ale Molly jest na niego zły, ponieważ naraził go na niebezpieczeństwo, przychodząc tu podczas gry. Po krótkiej kłótni i wysłuchaniu opowieści o Kafi, zgadza się pomóc w zdobyciu dokumentów. Ben przechodzi metamorfozę i otrzymuje fałszywe dokumenty z nowym wyglądem. Molly pakuje wszystkie jego rzeczy do walizki, aby wyglądał jak biznesmen, i mówi mu, żeby trzymał się z dala od slumsów, ponieważ jego właśni ludzie sprzedadzą go dla pieniędzy. Lepiej jest pozostać w ruchliwym miejscu i zniknąć w tłumie. Molly wyjawia również, że planował zatrudnić Bena jako swojego asystenta, ale teraz jest już na to za późno. Rano Ben dociera na stację kolejową, gdzie wszędzie wiszą plakaty z wizerunkami trzech graczy. Kupuje bilet do Nowego Jorku i wsiada do pociągu tuż przed ogłoszeniem przez bransoletkę rozpoczęcia polowania. Dzieciak próbuje z nim porozmawiać, a Ben natychmiast mu grozi, ale chłopiec chce mu tylko powiedzieć, że opada mu wąs. W Nowym Jorku Ben wynajmuje pokój w ładnym hotelu.
Recepcjonista zauważa, że na zdjęciu w dowodzie osobistym ma wąsy, a teraz ich nie ma, więc Ben mówi, że się ogolił. W pokoju Ben zdejmuje kostium i zakrywa ścianę, a następnie nagrywa siebie podczas drzemki. Wieczorem wrzuca kasetę do skrzynki. O północy bransoletka informuje go, że otrzymał premię za pierwszy dzień. W międzyczasie łowcy znajdują Moliego i torturują go, aż podaje im nazwisko z fałszywego dowodu tożsamości. Następnego dnia łowcy wtargają do pokoju Bena i strzelają do niego, ale w tym momencie budzi się on z koszmaru. W telewizji kamera śledzi Timę, który flirtuje z ekspedientką w sklepie. Łowcy łatwo go znajdują i strzelają mu w głowę, gdy tylko wychodzi ze sklepu. Następnie Ben wynajmuje pokój na kolejne 3 dni. Pakuje wszystkie swoje rzeczy do zwykłej torby i wyrzuca ją przez okno do kontenera na śmieci. Potem opuszcza hotel i zabiera swoją torbę, po czym jedzie autobusem do Bostonu. Tam kupuje stare ubrania i klucz do pokoju hostelu od biednego mężczyzny. Następnie Ben zakrada się do hostelu i wchodzi do windy, nie widząc znaku nieczynne, który wcześniej spadł. Winda utyka w połowie drogi na drugie piętro, więc musi się z niej wydostać, aby dotrzeć na trzecie piętro, gdzie znajduje się jego pokój. W pudełku w szafie znajduje gumę, papierosy i granat. Nagrywa swoją kasetę, a bransoletka przypomina mu, żeby ją dostarczył, ale przy pudełku czeka zbyt wiele osób. Ben przygotowuje się do wzięcia prysznica i kieruje się do wspólnej łazienki, myśląc o pudełku. Nagle zdaje sobie sprawę, że zna twarz jednego z mężczyzn na zewnątrz. To jeden z łowców, którzy właśnie wchodzą na górę. Na szczęście ktoś otwiera łazienkę, a drzwi ukrywają Bena, gdy łowca dociera na trzecie piętro. Po tym, jak łowca idzie przeszukać pokoje, Ben zakrada się do łazienki i sprawdza okno, które niestety jest zablokowane. Nie może wyjść bez torby, więc wyrywa metalowy pręt ze ściany i rozbija lustro. Następnie przykleja odłamek do pręta za pomocą gumy. Na korytarzu Ben używa lustra, aby sprawdzić pozycję łowców, którzy mają zamiar wejść do jego pokoju. Zakrada się po schodach i krzyczy, że widział Bena biegnącego na drugim piętrze. Następnie biegnie na górę i dociera do dachu, gdzie chwyta kable ze świecącego znaku, aby się po nich zsunąć. Dociera do swojego pokoju i rozbija okno, aby wejść do środka. Łowcy słyszą hałas i wracają. Benowi udaje się ubrać i zabrać swoje rzeczy, zanim otworzą ogień do drzwi, więc wyskakuje przez okno i ponownie chwyta kabel. Czekanie powoduje wygięcie znaku, a na ulicy czeka łowca, więc Ben nie ma innego wyboru, jak tylko wpaść przez okno do innego pokoju. Dron sieciowy nadal go śledzi, więc Ben zaczyna biec korytarzem, podczas gdy łowcy nadal do niego strzelają. Dociera do windy i chwyta drona, aby rozbić go o panel sterowania. Nagranie się kończy, a winda znów działa. W holu pojawia się łowca, więc Ben rzuca granatem, ale łowca kopie go z powrotem w jego kierunku. Natychmiast podnosi ją i rzuca przez dziurę w suficie, a eksplozja powoduje, że winda spada do piwnicy. Ben rozgląda się, mając tylko małą zapałkę, więc postanawia podpalić magazyn, aby mieć więcej światła.
Poruszając się, przypadkowo podpala linę, a kiedy upuszcza magazyn, płomienie rozprzestrzeniają się jeszcze bardziej. Ponieważ łowcy są w korytarzu, Ben przesuwa meble, aby zablokować drzwi, a następnie podąża za szczurami do kanału ściekowego. Łowcy otwierają ogień i trafiają w rurę gazową, co powoduje ogromną eksplozję w piwnicy. Płomienie przedostają się również do tunelu, więc Ben musi wskoczyć do wody w kanale, aby się uratować, podczas gdy cały budynek wybucha. Kiedy Ben wychodzi na ulicę, podchodzi do niego Stacy. Ben zaczyna mu grozić, ale Stacy zapewnia go, że chce mu tylko pomóc. Czekając w zaułku, Ben sprawdza swoją bransoletkę i dowiaduje się, że wygrał dużo pieniędzy za zlikwidowanie ludzi w wyniku eksplozji. W końcu Stacy wraca ze swoim bratem Bradem, który zabiera Bena do swojego domu i karmi go. Rodzina Brada również ma chore dziecko, ale Brad nie chce pieniędzy za pomoc Benowi, ponieważ jest buntownikiem przeciwko sieci. Następnie Brad pokazuje Benowi swoją tajną salę wideo, w której nagrywa swoje analizy odcinków programu Running Man i publikuje je w internecie. Gracze, którzy zostaną złapani, muszą wyjść na ulicę, więc kluczem do sukcesu jest całkowite ukrycie się. Brad chce, aby Ben potajemnie zamieszkał z nimi i opracował plan na ostatni dzień, aby mógł wygrać grę. Następnego dnia Ben dowiaduje się o strasznych rzeczach, które dzieją się w okolicy, ale rząd utrzymuje je w tajemnicy. Wściekły Ben nagrywa film, w którym informuje opinię publiczną o tych okrucieństwach i twierdzi, że rząd likwiduje ich dzieci. Później podczas programu pojawia się Bobby z grupą dzieci, twierdząc, że są to sieroty po wybuchu. Odtwarza nagranie Bena tak zmontowane, że brzmi ono, jakby Ben wyśmiewał te dzieci. Ben próbuje wyjaśnić, że to fałszerstwo, ale matka Brada jest zniesmaczona i wyrzuca go z domu. Brad i Stacy nadal są zdeterminowani, aby pomóc, więc chowają Bena w bagażniku swojego samochodu i odjeżdżają. Nagle samochód zaczyna jechać szybciej, a kula trafia w bagażnik, ponieważ ścigają ich dwa motocykle. Ben otwiera bagażnik i rzuca narzędziem w twarz motocyklisty, powodując jego wypadek. Pozostali motocykliści otwierają ogień, więc Ben ponownie się chowa, a Brad zatrzymuje samochód. Motocykliści nie zdążają zahamować i uderzają w samochód, więc Brad szybko przejeżdża po obu, aby ich wyeliminować. Następnie Brad podwozi Bena poza miasto i daje mu broń oraz kartkę z adresem swojego przyjaciela Eltona. Po krótkiej podróży pociągiem Ben ukrywa się w innym hotelu i ogląda swoją najnowszą kasetę w telewizji. Ponieważ wie, że wszystko zostanie zmontowane, nagrał tylko siebie czytającego książkę. Bobby pokazuje również kasetę Jenny, ujawniając, że bawi się ona w klubie. Przebrany za ślepego księdza Ben opuszcza hotel, aby wrzucić kasetę do skrzynki, ale pojawia się listonosz i zaczyna coś podejrzewać. Podchodzi do Bena pod pretekstem zadania pytania, aby sprawdzić jego twarz, i zaczyna go nagrywać, więc Ben rzuca się na niego i uderza go głową. Po wrzuceniu taśmy do skrzynki ucieka. Samochód zaczyna go ścigać, więc Ben przebiega przez las i przeskakuje przez ogrodzenie, aby podążać za przejeżdżającym pociągiem. Listonosz otwiera ogień, ale Ben już przeskakuje z pociągu na pociąg, aby uciec. W stanie Maine Ben udaje niepełnosprawnego mężczyznę i dołącza do grupy oglądającej program na ulicy.
Jenny zostaje znaleziona w kasynie i prawie udaje jej się uciec samochodem, ale niestety dwójka nastolatków podpala jej pojazd i likwiduje ją. Chwilę później Ben w końcu spotyka Eltona. Mieszka on z matką, ale twierdzi, że nie jest ona zdrowa psychicznie, więc mogą ją ignorować. Elton zabiera Bena do swojego sekretnego pokoju, gdzie drukuje biuletyn przeciwko sieci. Jego ojciec był policjantem, ale został zlikwidowany przez swoich współpracowników, gdy wypowiedział się przeciwko systemowi, więc od tego czasu Elton jest buntownikiem. Wyjaśnia również, że latarnie uliczne w całym kraju mają skanery, które mogą identyfikować nici DNA, dlatego Ben powinien ukryć się pod ziemią. Jego ojciec zbudował bunkier podczas zimnej wojny, więc Elton chce, aby Ben ukrył się tam, aby wygrać, a następnie wydrukuje swój buntowniczy biuletyn z twarzą Bena, aby wywołać rewolucję. Ben spędza noc w ukrytej komnacie i nagrywa swoją kasetę. Rano próbuje ją dostarczyć, ale zostaje zauważony przez matkę Eltona. Kobieta natychmiast go rozpoznaje i próbuje zaalarmować społeczność, więc Elton ją powstrzymuje. Jednak zdaje sobie sprawę, że może pomścić swojego ojca, więc i tak powiadamia policję. Wkrótce dom zostaje otoczony, a kule przelatują przez wszystkie ściany. Matka próbuje powiedzieć policji, gdzie się znajdują, ale Elton zamyka ją w pokoju, zanim aktywuje swoje pułapki. Kiedy policja włamuje się do środka, Elton polewa wodą kable elektryczne na podłodze, co powoduje porażenie prądem niektórych funkcjonariuszy. Następnie wraz z Benem przebiegają przez ścianę w sekretnym pokoju, a kiedy policja próbuje ich ścigać, pułapka rzuca w nich chemikalia i podpala. Na schodach znajduje się kolejna pułapka, która łamie drewno i zrzuca policjantów. Następnie Elton zabiera Bena do łazienki i zjeżdżają po rurze w prysznicu. W następnym pokoju Elton odkrywa ukryte drzwi w podłodze i schodzą do tunelu. Niestety czeka tam myśliwy, który dźga Eltona, a następnie rusza za Benem. Dochodzi do walki, w której Ben zostaje zraniony w rękę, zanim rozbraja wroga. Elton chwyta nóż i tnie łowcy kostkę, aby ten upadł. W tym momencie łowca odbiera telefon od Dana, który chce porozmawiać z Benem. Kiedy Ben pyta, dlaczego nie sfałszują całego programu za pomocą swojej technologii, Dan wyjaśnia, że próbowali, ale ludzie wygenerowani komputerowo nie są tak zabawni jak prawdziwi. Następnie Dan prosi go, aby zlikwidował myśliwego, aby dron mógł to nagrać i uzyskać lepsze wyniki oglądalności. Zamiast tego Ben strzela do drona. Następnie Elliot i Ben wyłamują drzwi pojazdu. Docierają do lasu i widzą śmigłowiec, który ich śledzi, więc Elton prosi Bena, aby zostawił go jako odwrócenie uwagi i pobiegł do schroniska. Niestety snajper w helikopterze strzela Eltonowi w głowę. Otaczają go teraz dwaj myśliwi, ale nie mogą strzelać, ponieważ otrzymali rozkaz schwytania go żywego, aby można go było stracić na żywo w telewizji. Pojazd jest pełen materiałów wybuchowych, więc Ben przejeżdża przez most i wyskakuje z niego tuż przed zderzeniem samochodu z jednym z myśliwych, powodując ogromną eksplozję. Ben wpada do rzeki, a bransoletka daje mu ogromną premię za zlikwidowanie myśliwego. Po przemknięciu się przez wieś Ben w końcu dociera do bunkra, ale odkrywa, że rząd zniszczył go, aby zbudować nowe miasto.
Noc spędza w opuszczonym domu i śni o swojej rodzinie, co inspiruje go do dalszej gry. Kiedy policjanci docierają do tego domu, znajdują najnowszą kasetę Bena i wiadomość z napisem „Wyślij to”. Na środku drogi Ben rozbija szybę pierwszego przejeżdżającego samochodu i wsiada do środka. Grozi Amelii, aby jechała jak najszybciej, podczas gdy drony i policjanci śledzą ich. Po ominięciu wielu pojazdów, wykonuje nagły skręt i wjeżdża na przeciwległą jezdnię, co pomaga im na chwilę zgubić prześladowców. Podczas podróży Amelia wyzywa Bena od najgorszych. Ben pokazuje jej zdjęcie swojej rodziny i opowiada prawdę o graczach i sfałszowanych filmach. Nagle sztuczna inteligencja samochodu zostaje zhakowana i pojazd jest zmuszony się zatrzymać. Dwóch redneków próbuje ich schwytać, ale dron otwiera ogień, aby ich zlikwidować i spowodować eksplozję ich ciężarówki, co oznacza, że Dan chce utrzymać Bena przy życiu, aby ten mógł dalej wygłaszać swoje tyrady. Fałszywe nagranie w telewizji pokazuje Amelię wołającą o pomoc, więc w końcu rozumie historię Bena. Duet kontynuuje jazdę i spotyka wielu ludzi wspierających ich przy drodze. W końcu znajdują drogę zablokowaną przez przywódcę. Ponieważ różne drony nagrywają, Ben udaje, że ma materiały wybuchowe, których użyje, aby zlikwidować wszystkich cywilów w telewizji krajowej. Prosi o samolot i dwa spadochrony, a łowca otrzymuje rozkaz przyjęcia oferty. Ben mówi Amelii, że może już odejść, ale ona odmawia, ponieważ poznała prawdę i chce pomóc. Kilka minut później na lotnisku Ben prosi przywódcę łowców, aby zdjął maskę, a ten próbuje odmówić, ale Dan nakazuje mu to zrobić, a kamera rejestruje twarz Evana. Ben domyśla się, że piloci również są łowcami i prosi ich, aby zabrali go do Kanady, bo inaczej wysadzi samolot. Podczas lotu Evan traci cierpliwość, a Ben obraża go, co prowadzi do kłótni. Kiedy dochodzi do przemocy, Amelia udaje przerażoną bombą, aby ich powstrzymać. Nagle na ekranie pojawia się Dan i wyjaśnia, że jego zespół przeskanował samolot i wie, że nie ma w nim materiałów wybuchowych. Evan przygotowuje się do zastrzelenia Bena, ale piloci celują w niego z broni, a Dan karci go, ponieważ chce, aby ta śmierć znalazła się w programie. Następnie Dan przeprowadza prywatną rozmowę z Benem, aby zaproponować mu układ. Jeśli zlikwiduje Evana i pilotów, Ben może zostać nowym łowcą i zarabiać miliony rocznie. Ben odmawia, więc Dan pokazuje mu filmik, na którym łowcy likwidują Sheilę i Kafi. Ben krzyczy z żalu i w gniewie niszczy ekran. Zdezorientowana Amelia włącza swój ekran i widzi Bobiego odtwarzającego filmik ze śmiercią rodziny Bena, mówiącego, że łowcy złamali zasady. Teraz cała publiczność jest po stronie Bena. Jeden z pilotów zdaje sobie sprawę, że to pułapka i przygotowuje broń, ale Ben strzela pierwszy i używa go jako tarczy, ponieważ inni łowcy również strzelają. Wywiązuje się walka i przypadkowo naciskane są przyciski sterujące, więc samolot zaczyna opadać. Po wielu zmaganiach Benowi udaje się odzyskać broń i strzela myśliwcom w głowę.
Dron aktywuje następnie pilota zdalnego sterowania i samolot znów leci normalnie. Następnie Ben szuka Evana, który ukrywa się w łuku i zaskakuje Bena. Rozpoczyna się kolejna walka i Benowi udaje się rozbić głowę Evana o lustro. Evan chwyta odłamek i używa go, aby zadać Benowi cios w brzuch, ujawniając, że sam był kiedyś graczem. Przeżył 29 dni, więc stacja telewizyjna zaproponowała mu, że zostanie łowcą, aby uniemożliwić mu zwycięstwo. Evan wyjaśnia, że stacja telewizyjna będzie torturować jego rodzinę, jeśli zajdzie taka potrzeba, sugerując, że nagranie było fałszywe. Kiedy Evan ma zamiar strzelić do Bena, sterowanie samolotu wykonuje nagły zwrot, przez co nie trafia. Kula uderza w okno i samolot zaczyna spadać. Evan ponownie próbuje zlikwidować Bena, ale ten zdaje sobie sprawę, że ukradł spadochron i pociąga za uchwyt. Spadochron utkwił w rozbitym oknie, a Ben wykorzystuje tę okazję, aby zlikwidować Evana nożem. Następnie Ben daje Amelii torbę z biuletynem rebeliantów Eliota i otwiera jej drzwi, aby mogła wyskoczyć. Dron podąża za nią, więc ona obraża go i wypuszcza biuletyn, aby powiał z wiatrem. W telewizji Dan ogłasza, że Ben jest nowym łowcą. Ben zwraca się do kamery i wyjaśnia sytuację swojej córki. Mówi widzom, że stacja manipuluje społeczeństwem, więc prawdziwym rozwiązaniem jest zaprzestanie oglądania i ściganie osób odpowiedzialnych. Jego przemowa zostaje przerwana, gdy stacja odcina sygnał, a Dan natychmiast montuje materiał tak, aby Ben wyglądał na szaleńca. Widzowie obserwują, jak samolot zbliża się do stacji, by następnie eksplodować w powietrzu. Jakiś czas później brat analizuje ten odcinek i zwraca uwagę, że jest w nim zbyt wiele niespójności, aby uwierzyć, że historia, którą widzieli, jest prawdziwa. Ludzie wpadają w gniew i odzyskują czarną skrzynkę samolotu, dzięki czemu prawdziwe nagranie wycieka do internetu. Dzięki przemowie Bena i biuletynom Eliota społeczeństwo w końcu popiera rewolucję i teraz ściga stację telewizyjną. Brat odkrywa również, że brakuje fotela z automatycznym wyrzutem z samolotu, więc Ben może nadal żyć. W supermarkecie Sheila i zdrowa Kathy robią zakupy dzięki pieniądzom zarobionym przez Bena. Kiedy wychodzą, są zszokowane, widząc czekającego na nie Bena. W stacji telewizyjnej Bobby jest przerażony wściekłym tłumem i rezygnuje z pracy. Dan wychodzi na scenę, a ludzie zaczynają rzucać w niego bombami. Rebelianci przejmują budynek, powodując zniszczenia wszędzie. Dan próbuje uciec, ale potyka się o kabel i upada. Ben wyłania się z płomieni, aby strzelić mu w głowę. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.